Moi drodzy, bierzemy się teraz za podstawową prawdę naszej wiary, jaką jest wyznanie Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Ojca, Syna i Ducha Świętego. No poważny temat. E, moglibyśmy całą osobną pewnie serię filmików teologicznych nagrać, e, poruszając całą historię tego, jak ludzie próbowali i próbują ciągle zrozumieć, co to znaczy, że Bóg jest trzy w jednym. Ale dzisiaj chcemy się skupić na takich podstawach podstaw i zobaczyć, że my w praktyce też żyjemy Trójcą Świętą, bo przecież każdą modlitwę zaczynamy od znaku krzyża, mówiąc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Co więcej, nasze życie chrześcijańskie zaczęło się od tych słów. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ja Wam powiem szczerze mówiąc, że, że bałem się tego filmiku dzisiejszego, e, dlatego że to jest tak wielka tajemnica, <laughs> no właśnie, teolog, <laughs> to jest tak wielka tajemnica, że, e, no, że nam jest bardzo trudno ją umysłem objąć, znaczy to jest niemożliwe po prostu.
Nie bój się, ja sam w strachu.
E, ale co można powiedzieć o Trójcy? Na przykład to, że, e, że to są trzy osoby, e, trzy różne osoby, które są jednym Bogiem i właśnie tak bardzo się kochają e, nawzajem, że są razem jednym, nie? I, i to jest niesamowite, że, że my jesteśmy powołani do tej samej miłości.
E, bo Trójca nie tylko jest podstawą naszej wiary, nie tylko jest źródłem naszego życia, ale jest właśnie jego celem. Zaproszenie do życia wiecznego, które wypowiedział ludzkimi ustami Bóg przez Jezusa Chrystusa, to tak naprawdę zaproszenie do tego, żeby zamieszkać nie tyle z Trójcą Świętą w niebie, ale w Trójcy Świętej, we wewnętrznym życiu samego Pana Boga. Ojciec, Syn i Duch Święty. To, co ich rozróżnia wewnątrz Trójcy Świętej, to są ich wzajemne relacje. Ojciec zrodził Syna, o tym mówiliśmy też już. Syn jest zrodzony przez Ojca, a Duch Święty pochodzi od nich obu. To może nam niewiele mówić, ale to pokazuje nam, że Trójca Święta to są naprawdę trzy różne osoby, a nie trzy różne sposoby działania Pana Boga.
No właśnie, bo czasami tak się rozgranicza, że Bóg Ojciec jest Stworzycielem, Syn Boży jest Odkupicielem, Duch Święty jest Uświęcicielem, czyli czas Pana Boga jako Ojca się skończył już w momencie stwarzania świata, potem przyszedł Jezus Chrystus, a teraz mamy czasy Ducha Świętego w Kościele. Czy tak jest? No właśnie.
No tak nie jest, zupełnie tak nie jest, bo Właśnie, Trójca kiedy działa, to zawsze działa trzy osoby w jednym, trzy osoby naraz. Jak Bóg stwarzał świat, to stwarzała go Trójca Święta.
Tak jak mówiliśmy właśnie.
Jak umierał Jezus na krzyżu, to cała Trójca brała udział w tym zbawczym wydarzeniu. Jak zmartwychwstawał, to samo. Jak zsyłał Ducha Świętego, nie tylko Duch Święty był tam obecny, ale cała Trójca Święta. Nam to jest trudno zrozumieć i też z dużą trudnością możemy się spotkać ze strony innych ludzi, którzy powiedzą, którzy powiedzą, że no jak, no niby w jednego Boga wierzycie, ale macie ich trzech, bo macie Ojca, Syna i Ducha Świętego.
No bo nie zrozumiemy tego.
Zawsze pamiętajmy, że modlimy się do Syna, to modlimy się do całej Trójcy, modlimy się do Ojca, to też rozmawiamy z całym Bogiem. Tam nie ma schizofrenii <laughs> w Panu Bogu. E, Trudno jest porównać w ogóle Trójcę Świętą do czegokolwiek, co znamy, choć takie porównania gdzieś tam się pojawiają różne.
Mhm.
Choćby przychodzi mi teraz na myśl święty Patryk, który Irlandczykom tłumaczył Trójcę Świętą na zasadzie trójlistnej koniczyny, że są trzy liście, ale to jest jednak jedna i ta sama roślinka. Jakiś to jest obraz, który, który nam trochę tłumaczy to, kim jest Pan Bóg.
Oczywiście każdy z tych obrazów ma swoje takie limity, swoje ograniczenia. No nie jesteśmy w stanie do końca tej tajemnicy wielkości Boga w Trójcy Świętej jedynego oddać. Kiedy sobie zerkniemy do katechizmu, to zobaczymy, że tam, gdzie się mówi o Trójcy Świętej, to katechizm rozróżnia pomiędzy teologią a ekonomią. O co tutaj chodzi?
No nie chodzi o pieniądze tym razem, bo nie mówi się, że nie, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Tu nie, tak, tu nie chodzi o pieniądze, chodzi o ekonomię zbawienia, czyli sposób, w jaki Pan Bóg działa na rzecz zbawienia człowieka, czyli konkretne wydarzenia, dzieła, które Bóg uczynił w historii świata.
Tym bardziej, że ekonomia.
Teologia mówi nam teoretycznie o Panu Bogu. To, co możemy wyciągnąć z Pisma Świętego, używa trudnych słów, trudnych wyrażeń, obrazów, a ekonomia mówi nam o tym, co Pan Bóg konkretnie zrobił. To jest trochę jak z człowiekiem.
No to ja mogę na przykład powiedzieć, że znam Mateusza, bo na przykład ktoś mi o nim powiedział, ale z drugiej strony też go poznaję po tym, jak się zachowuje na co dzień, nie? No właśnie, to tak samo jest z Panem Bogiem po prostu.
E, Więc słuchajcie, zgłębiajcie tę wiarę w Trójcę Świętą. E, Na studiach z teologii jest specjalny, osobny przedmiot, który się nazywa Trynitologia, który mówi o Trójcy Świętej, o tym, co tam się w środku dzieje w tym Panu Bogu i co to dla nas oznacza. My w parę minut spróbowaliśmy dotknąć tego, tego tematu. Teraz od Was zależy, co zrobicie z tym dalej.
Czytać, uczyć się teologii to jest jedno, ale właśnie to, co mówiliśmy przed chwilą o ekonomii, widzieć Boga w Jego działaniu na co dzień to jest coś innego i do tego jesteśmy wszyscy zaproszeni.
Zostańcie, niech Was Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.